Witajcie, ja jestem Magrat i zapraszam Was na kolejną układanki w A Little to the Left. Ostatnio <laughs> kotełek nam troszkę przeszkadzał w układaniu i no narobił nam niezłego bałaganu, a dzisiaj zobaczymy, czy znowu spotkamy naszego futrzanego kolegę. A, czyli mieliśmy wcześniej <laughs> nakrycie, dokładnie to samo, tylko już nie mamy noża i widelca. Ha. Połówka chyba będzie, pomarańczka chyba będzie pasowała tutaj. Dobra, musimy sobie chyba na razie wszystko zdjąć. A, ty tu, tutaj już sobie leżysz, to dobra. Jajko też i e, naszego tosta. Dobra, czyli mamy kolejną połówkę. Hmm? O, mamy kolejną połówkę, ale tutaj chyba nam będą truskawki trochę przeszkadzać. Dobra. No i co? I mamy chlebek. On chyba tutaj powinien nam pasować. Takie, wydaje mi się, idealne miejsce dla niego. No i jajko to też myślę, że bez problemu na chleb. Mhm. A co z tymi truskawkami? Tutaj nie, a tutaj? Okej. Dobra, czyli taki wzór mocno symetryczny. Dobra. A to pewnie wy będziecie te boróweczki tutaj damy, jagódki, tak? No, śmiało. Jeszcze jedna. Mam nadzieję, że tego to już nam kotek nie wywróci, prawda? O, nie wywróci. Jedno ułożenie. Okej. I następne. Puszki. Mamy obracać? A nie, możemy przekładać. No dobra. No to poprzekładajmy. Wydaje mi się, że tutaj będzie trzeba je ułożyć kolorami. Aha, nie mogę tak po prostu przenosić. Dobra, no to się trochę rozpędziliśmy tutaj. Zdecydowanie. Dobra, no to tak, żółte już mamy. Um, to teraz co? To może w ten sposób.
Okej. Zielona i różowe niech będą i zielona ostatnia. Jedno ułożenie. No w sumie jak nie dało się obracać, bo jeszcze można by było pokombinować z obrazkiem ewentualnie, ale tutaj ciężko by było. Hmm. Czyli co, mamy je po prostu poukładać jakoś ładnie? No to zobaczmy, czy ułożenie, czy będziemy mogli jakoś ładnie poukładać, ale trochę nam się tu nie zgrywają. Chyba nie, a tutaj ten róg też nie. Hmm. Może zobaczmy po napisach, bo tu mamy tak, że czeko, e, przygoda czeka, mamy pozdrowienia, dom, witaj i chciałbym, żebyś tu był. Hmm. Zatrzymaj się na chwilę. Ułożymy jakąś logiczną przygodę, że przygoda czeka. Przygoda czeka. Welcome. Welcome Technopark. Może pozdrowienia, że chciałbym, żebyś tu był, była. Pozdrowienia i, i dom. Hmm. Ale chyba, chyba nie, bo w sumie to może być dość sporo kombinacji. Ha! Tu mamy podobne chmury i nam się... Okej, moment. A jakbyśmy spróbowali tu jako początek rzeki, bo tutaj chyba będzie nam się rzeka zaczynać, prawda? Dopasujmy trochę. No, skakuj. Tutaj mamy rzekę. Ta rzeka nam będzie płynąć i mogłaby nam płynąć Tutaj zgadzają się mniej więcej kolory, że mamy kontynuację um, naszego, naszej wody, jednocześnie niebo i tutaj kawałek tego miasta przechodzi nam płynnie w nabrzeże. Aha. Tutaj mamy chmury. A, nie mieścimy się. Dobra. Przejdźmy niżej trochę. No, skakuj niżej. I jeszcze tutaj, jako początek rzeki. No. Początek rzeki, tylko chodź na górę ty. Um, co z tymi latawcami? Bo one mają tu rzekę i tak jakby tutaj pasowała nam do tej, do tego magnesu. Ale żeby one się łączyły, bo tutaj nie będzie się łączyć, bo nie ma wody po lewej stronie. W sensie ten magnes nie ma wody po lewej stronie, więc będzie brakowało nam tutaj. Tutaj z kolei, a wyżej. O, może być wyżej. I wtedy by się zgadzało tutaj. Okej. Tylko nadal pozostaje jedna, jedna część jeszcze. Że tu jakby nam się kończyło, tutaj zaczyna się rzeka i ona sobie przepływa. Aha, tu górę. Dobra, czyli ona by się kończyła w tym miejscu? No ładnie, fajnie ten obrazek wygląda. Ciekawa w sumie interpretacja układanki. Że taka dość nieoczywista, raczej bym, raczej bym się tutaj czegoś innego spodziewała, no. Ale całkiem fajne. No to skoczmy dalej. Mm, jakieś słoiki. A, to możemy przesuwać. A ten, aha, ty tylko w określonym, w określonym kierunku możemy przesuwać. Okej. Jakoś sprób- nie możemy ich obracać, ale może kolorystycznie tutaj udałoby się. Mamy... O!
Tutaj ten pojemnik różowo-czarny. Tutaj będą się linie z... Okej. <laughs> Tu nam się zgadzają linie i tutaj też się zgadza linia, czyli raczej nie po zawartości, ale po tym, jaka jest wysokość tych linii. Dobra, zobaczmy tu. Tutaj nam się nie uda, a w tą stronę? No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Hmm. Bo tutaj by się zgadzała wysokość tych linii, nie zgadzałaby się barwa, ale zgadzałaby się wysokość linii. Tutaj też by się to zgadzało. Ten słoiczek na razie mi tu przeszkadza. Ale nie. A chodź no tutaj na chwilkę. Chodź no mi tutaj na chwilkę w tą stronę. Jeszcze przesuniemy. Tu się będzie zgadzało. A to? Tak, to będzie ta linia. Bo tutaj ta etykieta by nam się zgadzała. Tylko nie zgadza nam się do końca tutaj ułożenie. Tu się zgadza, ale to przejście jakoś nie do końca mi tutaj pasuje. To jeszcze inaczej. Dajmy w takim razie w ten sposób, że mleko damy tak. Mm, nie, chodźcie tutaj jeszcze. Mleko, ten największy karton damy tutaj, ale nie, bo on tutaj nie będzie odpowiadał chyba. Coś mi tutaj nie do końca pasuje, no. Bo o ile ten fragment będzie mi pasował i ten fragment będzie mi pasował, tak, tutaj jest problem z tą etykietą, bo ta etykieta, no nie do końca. Ona nie do końca mi tutaj leży. A jeszcze wyrównajmy sobie tę linię.
Nie mam innego pomysłu, jak to ułożyć. Tutaj ewidentnie te dwa opakowania. A może wyrównajmy jeszcze odrobineczkę, żeby były bardziej pionowo. No nie. Czyli co, przez to, że były nierówno ułożone. O matko. O, no to była ciekawa zagadka. No zobaczmy, co jeszcze ma dla nas przygotowanego gra. Hmm. Mamy zdjęcia, tak? Zdjęcia naszego kochanego kota. One chyba muszą jakąś historię nam ułożyć. To bym dał jako pierwsze, bo wygląda na kota, który się tutaj układa się jakoś. O, jest. Tutaj się zaczepił. No mamy tutaj kota, który jest czymś mocno zaciekawiony. I chyba byłoby to jako drugie, bo skoro najpierw się patrzył na jakąś szklankę, to może, może to jest właśnie coś, co spada ze stołu. Tutaj też chyba jest zaciekawione. Następnie mamy kwiatka na podłodze i na końcu lampkę. Ale nie, nie jest to dobre ustawienie. A może najpierw listę przewinień kotełka? Chociaż jak wyglądają te? To jest jedna dusza, w sensie te przypinki, te magnesy. One są duże. Te są trochę mniejsze chyba. Okej, to zobaczmy tak. Te dajmy na koniec. Ta jest najmniejsza, to może dajmy ją na środek. A teraz, em, teraz inaczej. Może spróbujmy tak i będziemy mieć zielona, niebieska trochę mniejsza. Tutaj najmniejszą pineskę. Zobaczmy to w tą stronę. Tutaj jest największe. Nie. A zamieńmy miejscami. Też nie. Hmm. No to bym dała jako pierwszą na pewno, bo jest taka, wydaje mi się, najbardziej podejrzana jako pierwsza. Ale co by mogło być drugie?
Hmm. A może tak? No tu mamy pomarańczową ścianę, niebieską szklankę i mamy niebieską ścianę i różowy abażur. A tutaj byśmy mieli potem ciemnofioletowy dywan. Hmm. Też nie. Dobra, a spróbujmy tak. Nie wiem, tutaj jakiegoś sensu większego nie widzę w tej układance. W tym konkretnym ułożeniu. Dlaczego? Jaki to jest ciąg przyczynowo-skutkowy? A moment. E, mamy kotka, który patrzy się na szklankę, potem idzie się pobawić lampką, a potem coś zrzuca. E, jakbyśmy potem mieli, że <laughs> spadł nam i roztrzaskał się, ale jeszcze się nie roztrzaskał. Okej, dobra. Już widzę. Już wiem, o co chodzi. Mamy kotka, który patrzy się na szklankę i dopiero szykuje się, żeby coś zrobić. Tutaj mamy kotka, który prawie coś popchnął, bo e, dotyka lampkę. Następnie mamy kotka, który coś tam sobie przewraca i stara się dopiero co popchnąć, ale jeszcze to nie spadło. Tutaj mamy kieliszek, który już spada, a na koniec mamy roztrzaskany. <laughs> Okej, czyli ta historia nie jest tak, że przyczyna, skutek, przyczyna, skutek, ale to jest cała historia etapów popychania rzeczy przez naszego kotka. No fajne, fajne, okej, dobra. <laughs> Myślałam, że nie ma to większego sensu, a jednak, jednak jest. Idąc dalej, co mamy? A, zaczynamy kolejny rozdział, rozdział trzeci, brudy i brudki. Ale może będzie to dobry moment na zakończenie, chociaż kusi trochę, mm, ale nie, nie. <laughs> Tą planszą zajmiemy się już w następnym odcinku i no, mam nadzieję, że do tej pory Wam się podobało, że To układanki ogląda Wam się przyjemnie i że będziecie chcieli razem z nami zostać do końca i ograć dalsze plansze w A Little to the Left. Tymczasem dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Mam nadzieję, że do rychłego usłyszenia. Cześć!